Szybki test, w wyniku którego uzyskasz odpowiedź na pytanie, czy w tym momencie w swojej pracy realizujesz swój najwyższy potencjał? Czy jesteś na ścieżce, która przybliża Cię do Twojego największego szczęścia i obfitości? Czy po prostu realizujesz swoje życiowe, zawodowe powołanie? I teraz uwaga. Odpowiedz sobie na pytanie, czy praca, którą wykonujesz, robisz ją tylko po to, żeby się dorobić, żeby jak najwięcej zarabiać. Kasa ma się zgadzać. Albo chcesz zdobyć władzę, chcesz po prostu kontrolować, chcesz czuć się ważna. Więc, czy coś takiego się dzieje? Czy robiłabyś dokładnie to samo, nawet jeżeli nie miałabyś żadnej gwarancji zarobku? Nawet jeżeli do końca życia miałabyś robić to za darmo. Charytatywnie. Po prostu. Bez żadnych efektów w materii. Odpowiedz sobie na pytanie. Nie przede mną. <laughs> Przed samą sobą. I jeżeli okaże się, że robisz swoją pracę nie z głębi swojego serca, bo chcesz to robić, bo mogłabyś robić to nawet za darmo, ale robisz to tylko dla hajsu, robisz to tylko dla władzy i dla poczucia bycia ważną, nie wiem, zauważaną i tak dalej, to prawdopodobnie idziesz ścieżką niezgodną z planem duszy. I ona prędzej czy później ma potencjał Ciebie wypalić po prostu. Ponieważ my jako dusze jesteśmy tutaj po to, żeby doświadczać i żeby przeżywać życie zgodnie ze swoim najwyższym potencjałem, realizując się w lekkości i szczęściu po prostu. Tylko taka ścieżka nas doprowadzi, czyli taka, w której nie skupiamy się na sprawach materialnych, na sprawach naszego ego, typu na przykład na władzy, tak. Więc jeżeli czujesz, że idziesz nie tą ścieżką, co trzeba, po prostu, ponieważ kieruje tobą tylko kasa i władza i poczucie jakiegoś tam zewnętrznej walidacji, to zapraszam Ciebie na serię spotkań 1 na 1 ze mną, w trakcie których odkryjemy Twoje prawdziwe, zawodowe, życiowe powołanie, w trakcie których odkryjemy, jaka praca ma potencjał dać Tobie nie tylko satysfakcję i spełnienie, ale również duże pieniądze i przybliżyć Ciebie najłatwiej, najszybciej do szczęścia i obfitości. Obecnie trwa promocja na serię spotkań, ale również na inne moje usługi, w tym odczyt energetyczny, więc możesz zgarnąć moją pomoc w niższej cenie do końca listopada. Link znajdziesz w opisie mojego profilu. A jeżeli interesują Ciebie tematy właśnie odkrywania swojego powołania zawodowego, życiowego, swojej mocy, potencjału, wartości, zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.